Z niebytu i ciemności Pan Bóg stwarzał świat i stworzył potem jasność. Tak w ikonie od ciemności chaosu wyprowadzamy uporządkowaną jasność Pana Boga. Stąd kolejność malowania będzie od najciemniejszych barw poprzez najjaśniejsze.
Ikona właściwie się składa z wielu warstw. Zaczynamy, jak powiedziałam, od tej warstwy najciemniejszej. Na to zaczynamy nakładać warstwy rozjaśniające. Wszystko to ma pokazać, że wychodzimy do światła. Jest to światło wewnętrzne tej osoby świętej, którą portretujemy, i światło zewnętrzne Boże.
Deska ikony przyjmuje na siebie symbolikę drzewa rajskiego oraz drzewa krzyża świętego, na którym dokonało się zbawienie świata.
Pierwszą warstwę zaczynamy, poświęcamy świętemu Piotrowi, który jest kamieniem węgielnym Kościoła. Następna świętemu Pawłowi i tak przez 12 apostołów. Takie mniej więcej proporcje, jeśli chodzi o całą ikonę, to głowa ma tam się mieścić gdzieś od 9 do 12 razy. Jest długość oka, ma być wielkości nosa, usta również są wielkości oczu. Jest to wszystko, każdy szczegół w ikonie ma swoją proporcję, nie może być zrobiony sobie tak, jak nam się tylko podoba. W ikonach kolory mają swoją symbolikę. Każdy kolor coś przedstawia, nie jest on tam tak całkowicie przypadkowy. Zaczynajmy może od koloru białego. Kolor biały oznacza boskość.
Złoto w ikonie nie stanowi koloru, tylko światło. Jak przedstawić światło? No więc wymyślono, że za pomocą złota, bo ono odbija płomień świecy, żeby ukazać, że postać przedstawiana w ikonie jest cała zanurzona w boskiej światłości.
Pisanie ikon jest dla mnie rzeczą, sposobem wyrazu artystycznego, natomiast oczywiście towarzyszą temu pewne przeżycia, nie mistyczne, to jest złe słowo, pewne duchowe przeżycia, które nie spotykałem ich wcześniej w innych formach plastycznych. Natomiast zaczynając pisać ikony, nie spodziewałem się, że z czymś takim się zetknę.
Malując tę ikonę, mam do przekazania to, że bardzo kocham mojego męża. I chciałabym, żeby to było widoczne.
Poznawanie nowej rzeczy pozwala na wewnętrzny rozwój człowieka, więc na pewno jest tak, że malowanie, pisanie ikon stało się źródłem mojego rozwoju, z pewnością tak jest, chociaż nie potrafię tego ocenić obiektywnie.
Dla ortoikoniczności czymś nie do pomyślenia jest, żeby malować ikonę, żeby malował ikonę ktoś, kto nie jest wierzący, ktoś, kto nie korzysta z sakramentów, ktoś, kto się nie modli. Jak ma malować ktoś wiarę Kościoła, jeśli tej wiary nie ma w sobie? Czyli on maluje co? Coś, czego nie ma? Ikonograf, ten, który napisał tę ikonę, jest pierwszym, który ma tej ikonie, czy Bogu w ikonie oddać cześć, ucałować tą ikonę, pokłonić się przed nią, zanim odda ją dalej światu.
Oprócz tej właśnie modlitwy i tego wyciszenia, tego odniesienia do Pana Boga, co w sumie jest najważniejsze, daje mi bardzo dużo radości. Cieszę się, gdy mam zrobić każdą ikonę i każda ikona mnie bardzo cieszy, gdy ją wykonam i trudno mi się z każdą ikoną rozstać. Także jest, właściwie nie oddałabym żadnej, bo jest ze mną związana. Nie jest to taki jakiś obraz wykonany na zlecenie, tylko jest właśnie jakąś tam moją cząstką ta ikona, którą robię.